Dojenie popularnych franczyz filmowych to zjawisko irytujące, ale mimo wszystko zrozumiałe. Co jednak powiedzieć o dojeniu franczyzy, która od samego początku zbierała fatalne recenzje? Naprawdę ktoś uznał, że po czterech podejściach zakończonych spektakularnymi klęskami piąta próba wreszcie okaże się sukcesem?
Tym razem będzie inaczej. Tym razem będzie inaczej.
Piąta odsłona cyklu o karnozaurze pod tytułem Eden Formula wypadła, cóż za niespodzianka, nawet gorzej niż poprzednie części. To imponujące osiągnięcie, to przebicie absolutnego dna i pukanie od spodu. Wyraźna obniżka formy na pewno wynika z faktu, iż za produkcję nie odpowiadał już Roger Corman, a będący jednocześnie reżyserem John Carl Buechler. Jeśli jego nazwisko brzmi dla was znajomo, to zapewne dlatego, że facet nakręcił legendarnego Trolla. I odnoszę wrażenie, że Eden Formula jest zaawansowaną formą trollingu. On nie mógł spłodzić tego na poważnie. Ale serio, już sam początek przywodzi na myśl parodię filmów akcji z efektownymi, acz kuriozalnymi one-linerami. Sami zobaczcie. Oto scena napadu na siedzibę firmy Kalgorin Industries.
Where'd you say you're from?
Uh, look under Smith.
Oh, Smith Laboratories.
No, Smith and Wesson.
Dobrze, że nie przyszedł w sprawie pumy, bo wymiana zdań byłaby jeszcze lepsza. Przywódcą napastników jest James Radcliffe, grany przez Tony'ego Todda, czyli słynnego Candymana. Dzięki obecności tego aktora mamy chociaż pośredni kontakt z dobrym horrorem. I jedyny. Napastnicy całkowicie przejmują budynek i planują kolejne ruchy. Są przy tym niezwykle elokwentni i wysublimowani.
Silent but deadly.
Like a fart in church.
Jeśli sądzicie, że to koniec żartów fekalnych,
This is just the beginning.
banda złoli chce odnaleźć i wykraść formułę Edenu. Nie wiemy jeszcze po co, choć może to mieć związek z dinozaurami. Ważnym członkiem ekipy jest wybitna hakerka, która potrafi otworzyć zdalnie wszystkie drzwi i to bez użycia jakichkolwiek kodów.
You go, girl.
Jednym z otwartych pomieszczeń okazuje się pokój, w którym prężnie działające przedsiębiorstwo przetrzymuje tyranozaura. Słyszałem o gorszych odpałach w wykonaniu wielkich korporacji, ale to nadal pomysł z gatunku delikatnie poronionych.
You can't hold a raptor in a closet. They're too smart.
Tak, firma Kalgorin stworzyła formułę Edenu, umożliwiającą reprodukcję organizmów takich jak dinozaury. Po kiego grzyba?
Because it's cool and I want it.
Twórcy filmu naturalnie pełnymi garściami czerpią ze scen, które pojawiły się w poprzednich częściach. Na przykład z ikonicznego fragmentu z T-Rexem walącym głową w ścianę. Jednak tym razem mamy postęp. Po pięciu próbach karnozaur przebija łbem ścianę i wreszcie wychodzi na wolność. Tymczasem banda złoczyńców zaczyna mordować ochroniarzy budynku.
He's been shot.
No shit, Sherlock.
Hej, ja to miałem powiedzieć. Zabieracie mi chleb i okazję do zamieszczenia stosownej wstawki.
That is not your job, Kevin.
Dobra, zresztą co nas obchodzą jakieś strzelaniny, skoro na zewnątrz dzieją się dużo ciekawsze rzeczy. Na przykład jakiś losowy koleś znajduje na ulicy kupę dinozaura. Mówiłem, że dopiero się rozkręcamy, jeśli chodzi o humor skatologiczny. Były bąki, była kupa, co będzie następne?
I'm gonna need a bigger bucket.
Ja też, bo bez wspomagania dłużej tego nie zdzierżę. Zaniepokojona policjantka przybywa do siedziby Kalgorin Industries, by sprawdzić, czy nie dzieje się tam nic alarmującego.
I can't find anything out of place here.
No to fajrancik. Rzeczywiście nie dzieje się nic podejrzanego. Ważny pracownik firmy, doktor Harrison Parker, wraz ze swoją ekipą zabiera formułę Edenu, by uchronić ją przed napastnikami. A następnie podczas próby ucieczki zabija irytującego śmieszka jednym celnym kopniakiem.
He's dead.
No shit, Sherlock.
Ha! Pokonałem was własną bronią. A poza tym wreszcie zobaczyłem w tym filmie coś satysfakcjonującego. Śmierć najbardziej denerwującego bohatera. Zabawne jest to, że w budynku rozgrywają się naprawdę dramatyczne sceny, inna sprawa, że albo przedstawione nudno, albo komicznie, a dzielna policjantka spokojnie stoi na pobliskim parkingu i rozmawia przez telefon o planach na przyszły tydzień.
No, Mom. We'll get the cake on Sunday.
Sytuacja komplikuje się, gdy przypadkowo uruchomiony zostaje dzwonek, sygnalizujący dinozaurom, że nadeszła pora karmienia. Tyle dobrego, że jeden z gadów pożera na lunch niekompetentną policjantkę. Zginęła tak jak żyła. Stojąc. Okej, wracamy do oglądania.
What the fuck is going on here?
Zaraz, chyba przysnąłem i obudziłem się na kolejnym filmie. O co tu chodzi? Skąd się wzięli ci ludzie? A, to scena, w której oglądamy fikcyjną ekipę filmową kręcącą fikcyjny film. Reżyser i aktorzy mają na planie spore problemy techniczne oraz komunikacyjne. Odnoszę wrażenie, być może mylne, że te fragmenty scenariusza pisały się niejako same.
No! Dinosaur!
W ogóle dinozaury prezentują się tu gorzej niż w poprzednich częściach, a przypominam, że pierwsza odsłona cyklu miała miejsce trzynaście lat wcześniej. Twórcy musieli odkryć wehikuł czasu. Gadzina wygląda, jakby chodziła po wybiegu. Jeśli chodzi o sytuację w siedzibie firmy, doktor Parker i jego ochroniarz zostają schwytani, ale szybko się uwalniają. I to mimo faktu, iż naukowiec ma dłoń przebitą na wylot. No ale chwilę później ochroniarz przyznaje, że od kilku miesięcy szpieguje dla Candymana.
How much they pay you? Loads of it.
What a waste of money.
Tymczasem na zewnątrz również dzieją się ciekawe rzeczy. Na przykład jeden z dinozaurów wybucha w naprawdę widowiskowy sposób. Nie wiem do końca, co tutaj się wydarzyło, ale zarówno efekty, jak i choreografia na najwyższym poziomie. Ta sytuacja wywabia z budynku bandę złoli, która nadal nie jest w stanie znaleźć formuły Edenu, choć do końca filmu zostało niespełna dziesięć minut. Dlatego też uznano, że trzeba nieco przyspieszyć akcję i prawie wszystkie czarne charaktery giną w ciągu kilku sekund. Nie tylko szybko, ale co gorsza, całkowicie antyklimatycznie. Nieco dłużej trzyma się Candyman, ale też zostaje pożarty względnie szybko i bez większych fajerwerków. No okej, jego dłoń zostaje przybita nożem do ściany, więc jest trochę lepiej.
Niewiele lepiej.
Ale...
Ale lepiej.
Na koniec ocalały doktor Parker wysadza w powietrze siedzibę Kalgorin Industries.
Maybe a giant dinosaur wasn't a great idea. I was thinking maybe next time, a giant ape.
Pewnie zastanawiacie się, kim jest kobieta, która wypowiedziała te słowa. Otóż to Ronda, wspólniczka Parkera, wymieniona jako druga w napisach końcowych. Czemu nie wspomniałem o niej, omawiając fabułę? Bo równie dobrze mogłoby jej nie być. Większość czasu kręciła się po mieście i wydzwaniała na policję. Zresztą całego tego gniota mogłoby i powinno nie być.
That is one big pile of shit.
Piąta część Karnozaura naprawdę to zrobiła. Przebiła wszystkie poprzednie i obniżyła poziom, który i tak szorował po dnie. Przez osiemdziesiąt minut oglądamy ludzi poszukujących magicznej formuły oraz fatalnie zanimowane dinozaury pożerające przypadkowych przechodniów. Nie potrafiłem się zaangażować w żaden wątek, ani przywiązać do żadnej postaci, bo większość wzbudzała we mnie tylko jedną emocję – poirytowanie. Bohater grany przez Tony'ego Todda jako jedyny ma trochę charyzmy, ale wciąż jest chodzącym stereotypem i nawet jemu ciężko kibicować. Wiele wskazuje na to, że Eden Formula ostatecznie zakończyła karnozaurową franczyzę, bo seria nie doczekała się kontynuacji, a minęło już prawie dwadzieścia lat. Więc jeśli miałbym znaleźć jakiś plus tego barachła, to właśnie fakt, że pogrzebało cykl, który nieodwracalnie zmarnował mi kilka godzin życia. Daję osiem na dziesięć, bo znając moje szczęście, nagle podrzucicie mi jeszcze osiem sequeli.
Touch a button, things happen.